Cześć, witajcie bardzo serdecznie w nowym filmiku na kanale Lakierowniczka i dzisiaj w końcu pojawi się zdobienie. Ostatnio było sporo recenzji, testów, porównań, filmików z nowościami, a w sumie dawno nie pojawiały się takie typowe filmiki ze stylizacją, zdobieniem. No i w końcu teraz wchodzimy już w taki bardzo jesienny klimat i ja ogólnie, jeżeli chodzi o samą jesień, póki jest ładna i słoneczna, to naprawdę ją lubię, ale zazwyczaj ona jest taka chłodna, deszczowa i jest to taka dosyć ponura pora roku. Natomiast jeżeli chodzi o garderobę i o kolory jesienią i o paznokcie, stylizację, no to naprawdę jest to coś, w czym można sporo pokombinować i od takich 2 lat zawsze w tym czasie mam taką największą wenę, największe natchnienie na malowanie właśnie różnych zdobień. Może to jest przez tą kolorystykę, może po tym lecie, tych neonach i pastelach chce się czegoś bardziej takiego ciemniejszego, bardziej stonowanego. Dzisiejsza stylizacja w sumie będzie dosyć prostym zdobieniem, ale chodzi w niej głównie o ten kolor bazowy. I ja w nowościach lipca pokazywałam Wam, że do sprzedaży wpuszczono nowy trend lakierów, które mają w sobie czarne drobinki. One są dosyć nieregularne, zazwyczaj w mniej więcej 2 rozmiarach. I to jest trend, który kiedyś już był. W lakierach klasycznych, ja pamiętam, ale to było kilka dobrych lat temu, myślę, że około 7 lat temu, były lakiery klasyczne, które miały w sobie czarne drobinki. Ja pamiętam, że miałam kolor biały, ale firma Lemax miała w swojej kolekcji całą po prostu kolorystykę. Te lakiery chyba kosztowały 2 czy 3 złote, więc ten trend się pojawia ponownie, tym razem jest w wersji lakierów hybrydowych. I głównie w ofercie wszystkie firmy miały takie pastelowe kolory, beż przede wszystkim, ale też jakiś pastelowy róż czy błękit. I przeglądając sobie stronę Born Pretty, gdy szukałam czegoś do nowości, trafiłam na tą nową serię. Jak Wam wspominałam, jest to seria Pro, ma takie czarne buteleczki ze złotymi napisami. One prezentują się bardzo luksusowo, bardzo na bogato i chciałam sobie tak z ciekawości, przeglądając kolory, wybrać jakiś jeden do wypróbowania. I trafiłam na kolor taki ciężki do określenia, bo on wygląda jak kolor musztardowy w takiej bardzo jasnej wersji, albo taki kolor brzoskwiniowy, ale z odrobiną żółtego odcienia. Generalnie jest to kolor, który nie wszystkim może przypaść do gustu, ale ja na jesień bardzo takie lubię. Myślę, że on będzie świetnie wyglądał w połączeniu z brązem. A słuchajcie, robiłam go z takim ciemnym bordowym i wyglądał naprawdę świetnie. I fajnie byłoby, myślę, też połączyć go z butelkową zielenią. Tego jeszcze nie robiłam, ale na pewno wypróbuję. Jest to kolorek o numerze 87. Link oczywiście macie na dole w opisie. I ten kolor, w sumie to wykończenie, jest w kilku różnych kolorach. Ja sobie wybrałam taki bardziej jesienny ze względu na panującą porę roku. No i słuchajcie, żebyście mogły się przyjrzeć temu kolorkowi z bliska, zwrócić uwagę na te wszystkie detale, to ja postanowiłam pomalować nim wszystkie 10 paznokci. Oczywiście pod spodem mam bazę budującą, tym razem jest to baza firmy Maga. Wszystkie bazy budujące możecie znaleźć na moim Instagramie. Ja zawsze jak nałożę je na paznokcie, robię zdjęcie z buteleczką, żebyście wiedziały, która to baza. I mamy ten piękny kolorek, nietypowy, musztardowy, z czarnymi drobinkami w dwóch rozmiarach i aplikuję go w dwóch warstwach. I ogólnie sprawa wygląda tak, że ten lakier aplikując, przykrywamy trochę te czarne drobinki, więc jak kładziemy jedną warstwę, utwardzamy w lampie, kładziemy drugą warstwę i ta druga warstwa sprawia, że te pierwsze drobinki są tak delikatnie przyćmione, przymglone, natomiast te z drugiej warstwy są takie bardziej intensywne, ciemniejsze. Wydaje mi się, że to całkiem fajnie wygląda, bo sprawia, że te drobinki są bardziej dwuwymiarowe. I słuchajcie, dwie warstwy mi tutaj totalnie wystarczyły, ale baza budująca, wiadomo, podbija koloryt. Jednak myślę, że przy naturalnej płytce spokojnie też dwie warstwy nam wystarczą. I ten kolor już prezentował się dosyć ciekawie, no ale nie będę go zostawiać dla Was samego solo, bo to trochę za mało, dlatego teraz przejdziemy do namalowania takich małych ornamentów. Będzie to tylko delikatne zdobienie, bo od kiedy znalazłam mój duet idealny do malowania takich czarnych elementów, to coraz częściej po to sięgam. I tym sposobem mamy tu czarny żel do zdobień. Jest to Semiart numer 01 Black. I to jest żel, którym można malować bardzo cienkie linie i on nadal trzyma swoją pigmentację. I do tego mam pędzelek Semilac Expert Night Brush numer 02. Jeżeli jeszcze nie widziałyście filmu o pędzelkach, no to koniecznie musicie go zobaczyć. To jest coś, co każda stylistka musi widzieć, więc zapraszam Was, oczywiście zostawiam Wam link tutaj do góry. I teraz przejdziemy do malowania. I nie wiedziałam do końca, szczerze mówiąc, co chcę namalować i na ilu paznokciach. Wiedziałam, że chcę, żeby to były formy takie nieregularne, może lekko roślinne, takie zawijaski, trochę ornamenty, więc kombinowałam na bieżąco, dokładając elementy, stąd tutaj brakuje takiej logiki malowania, ale po prostu ja czasami tak mam, że zaczynam malować i widzę, gdzie mi czegoś brakuje, tam wtedy dokładam. Zdobienie początkowo powstawało tylko na paznokciu serdecznym, Ale stwierdziłam, że jest na tyle delikatne, że zrobię też na paznokciu środkowym i postanowiłam postawić to po przekątnej stronie, a żeby trochę Wam to urozmaicić. I teraz tutaj bardzo ważnym elementem było dodanie cyrkonii. Uważam, że to dodało takiej trochę większej elegancji i jakoś to zdobienie podkręciło dodatkowo. Cyrkonię warto sobie dodać troszkę wcześniej albo zaplanować miejsce, w którym ona będzie, bo ja wzięłam taką większą, więc gdybym dodała ją na samym końcu, mogłabym zakryć część zdobienia. Poza tym ja chciałam tak, żeby to zdobienie tak jakby wychodziło od tej cyrkonii, czyli typowo uszykować sobie pod nie miejsce. I jeżeli chodzi o wykończenie, oczywiście mamy tutaj top w połysku. Ja myślę, że jesienią jakieś zdobienie w macie zmaluję, ale raczej to jest takie jedno zdobienie na innych 9 w połysku. Mniej więcej taka jest proporcja, no ale ja nic nie poradzę na to, że kocham błyski. I tak powstało zdobienie. Jestem ciekawa, jak Wam się spodobała pierwsza taka jesienna propozycja, poza tymi projektowymi, no w sumie czas chyba już najwyższy, wrzesień się nam powoli kończy, więc chyba musimy trochę w tą jesień wejść. Jeżeli chodzi jeszcze na szybko o tą serię Pro, piękna czarna, ekskluzywna buteleczka, 15 ml produktu w środku, pod spodem macie numer oraz nazwę serii i co mi się bardzo podoba, do góry macie znacznik koloru, co znacznie ułatwia poszukiwanie tego lakieru wśród innych. Ogólnie pracowało mi się nimi bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o konsystencję, raczej jest ona taka klasyczna, mogę tak powiedzieć. Bardzo podobna do Semilaka, do Neonail, do tych takich najpopularniejszych firm. Jest rzadsza od Indigo czy na przykład Provocateur. Jeżeli chodzi o pędzelek, on jest dosyć duży, aczkolwiek spokojnie możecie nim malować. On jest troszkę może większy od tych z Semilaka. Porównuję Wam do Semilaka, bo myślę, że to jest dobre rozwiązanie, bo najczęściej używacie tych lakierów. Chyba że chcecie porównania do innych marek, napiszcie, jakie marki najczęściej używacie, wtedy będę do nich przyrównywać Wam w innych recenzjach właśnie pędzelki czy konsystencję. I ostatnia jeszcze sprawa, jeżeli szukacie duetu do malowania czarnych zdobień, to czarny Semiart jest super, ja przetestowałam chyba z 10 żeli i ten jest na razie numer 1. Natomiast biały polecam Wam Victoria Vynn Smart White, on jest też idealny, pełne krycie w cieniutkich liniach, więc mam nadzieję, że to Wam się przyda. Dajcie znać, jak podoba Wam się zdobienie, co sądzicie o tych kolorach z drobinkami i oczywiście będę wdzięczna za wszystkie komentarze, polubienia czy subskrypcje. A my widzimy się w kolejnym jesiennym filmiku już za tydzień. Trzymajcie się ciepło, pa pa!